Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, Skorpiony, i zapraszam na czytanie na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Pamiętajcie, że czytanie jest kolektywne, nie każdy z Was się w tym czytaniu odnajdzie. Rok podzielę na kwartały i będę omawiać kwartalnie. Dobrze, i patrzymy. Osoby spod znaku Skorpiona, rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Pierwszy kwartał. Karty pokazują, możesz otrzymać zaproszenie i gdzieś właśnie sobie wyjeżdżać. Możesz gdzieś wyjechać. Mhm, dokładnie tak się tu pokazało. Jakiś wyjazd Ci się pokazuje. Trochę w przeszkodzie masz wydatki i pieniądze, więc zwróć uwagę na to, na co będziesz wydawać, żeby tą lekką ręką za bardzo nie rozrzucać mm, tych pieniędzy. Karty też mówią, że do osób wolnych, do singli może przyjść ktoś do relacji, do związku, ale nie wiem dlaczego. Jest to bardzo wartościowa osoba, ciepła, dobra dusza, ale Ty możesz tak jakby tej osoby nie zauważyć. Mhm, tak się tutaj pokazało. Tu w ogóle jakoś romansowo się zarysowało, ale karty mówią, Ty możesz tego nie widzieć. Ja też tutaj widzę, że będziesz coś chciała, czy chciał w swoim życiu zmienić. I to jest ten moment, w którym warto by było na swoje życie zacząć patrzeć troszkę z innej perspektywy i coś w tym życiu zacząć zmieniać. Trochę Twoje poczucie własnej wartości może być zaniżone, więc przyjrzyj się temu, z czego to będzie wypływać, co jest tego powodem i popracuj nad tym. Zadbaj o układ hormonalny, o podwójne narządy, ale zadbaj też o aparat mowy, gardło, krtań, migdały i zęby. Zwróć uwagę, żeby sobie nie skręcić, nie złamać, nie zwichnąć, nie uszkodzić nogi, kolana bądź stopy. Karty też pokazują, że możesz też mieć problemy w dostawie prądu. Dobrze, internet, prąd, coś tutaj w tym stylu. Jeżeli chodzi o drugi kwartał roku dwa tysiące dwudziestego szóstego, tutaj bardzo dobre wiadomości do Ciebie przychodzą odnośnie pieniędzy, tutaj no coś, coś fajnego, coś bardzo fajnego. Karty pokazują, że wchodzisz tak energetycznie jako osoba zadowolona, szczęśliwa, jako osoba, która ma jakąś emocję trudną, przepracowaną w sobie, która zaczyna cieszyć się z życia. Będziesz osobą dowartościowaną w pracy, będziesz osobą, która będzie zarabiać, być może pracujesz na własnych zasadach, jesteś szefem dla siebie, to tu będzie dużo zleceń, praca dzięki swojej pasji, zaangażowaniu. Natomiast jeżeli pracujesz u kogoś, to tutaj będą jakieś pochwały do Ciebie płynąć. Jeżeli będziesz osobą w związku, w relacji, to Twój partner Może być dla Ciebie wymagający, trudny, drogi Skorpionie. Yy, tak. Natomiast jeżeli jesteś osobą wolną, singlem, to tutaj ten związek docelowy, ten partner docelowy, on się cały czas pokazuje, ale on cały czas jest w przeszkodzie. Ty chyba mm, będziesz mieć stworzoną wizję kogoś zupełnie innego i dlatego chyba tej osoby nie będziesz widzieć, bo będziesz sobie wyobrażała, yy, wyobrażał, drogi Skorpionie, tego docelowego partnera jako kogoś, kto inaczej wygląda, a tutaj rzeczywistość jednak będzie inna. Karty też pokazują, że możesz mieć problem z górnymi drogami oddechowymi. Tutaj trochę płuca mi się pokazały, jakby takie podziębienie, przeziębienie, zwróć na to uwagę, problem z oddechem. Tak, nic strasznego, ale zwróć na to uwagę, jakieś tu przewianie, bóle i problemy z barkami karty pokazały. No i też chwilami, pomimo że ten drugi kwartał pokazuje się bardzo ładny, to karty mówią, że Ty możesz czuć się taką osobą niedowartościowaną. Z jakiegoś powodu może być Ci przykro, smutno, nie wiem dlaczego, ale takie tutaj energie się pokazały. Dużo informacji, wiadomości, plotek będzie do Ciebie przychodzić, ktoś Ci będzie patrzył na ręce, ktoś będzie chciał Ciebie z czegoś rozliczyć. Jeżeli chodzi o trzeci kwartał roku dwa tysiące dwudziestego szóstego, spotkania z osobą bądź osobami dawno niewidzianymi, osoby z przeszłości, a może to Ty poczujesz potrzebę, ok, chcę pojechać w miejsce, w którym wiele lat mnie nie było, miejsce dzieciństwa, moment, w którym, nie wiem, dorastałam, studiowałam i tak dalej, i tak dalej. Karty pokazują, że w trzecim kwartale możesz mieć bóle głowy. I te bóle głowy mogą wynikać z problemów z odcinkiem szyjnym kręgosłupa. Możesz źle spać, możesz mieć niewygodne łóżko, nie taki materac, bądź coś z poduszką może być nie tak. I te tu bóle głowy są takie napięciowe z tyłu od karku. Karty też mówią, że mm, jakaś współpraca będzie Tobie ciążyć. Ktoś Ci zaproponuje współpracę, ale Tobie nie do końca będzie po drodze z tą współpracą. I możesz być osobą, która zostanie przez kogoś skrytykowana, oceniona za mocno i ta ocena Ciebie zaboli. To jest też taki moment, w którym być może będziesz myśleć o tym, żeby przeprowadzić sobie jakiś drobny, mały zabieg chirurgiczny. Karty też mówią, zadbaj o układ pokarmowy i poddawaj się zmianom, bo w Twoim życiu zmiany są nieuniknione, ale Ty się ich boisz. Ty je wypatrujesz, Ty ich bardzo chcesz, ale Ty się ich boisz. Niektórzy z Was mogą mieć taką silną potrzebę popracowania z dzieciństwem i pozwól sobie na to, tak? Ma jakieś małe, drobne marzenie, życzenie może się spełnić. I ostatni kwartał roku dwa tysiące dwudziestego szóstego przynosi Wam Takie sytuacje, w których bardzo szybko zweryfikujecie, kto jest dla Was przyjacielem, kto jest dla Was wrogiem. Z jakiejś relacji zrezygnujecie, możecie się z kimś pokłócić, ale ta kłótnia, ten, ta trudna sytuacja będzie wyzwalająca, bo Ty wyswobodzisz się z jakiegoś, z jakiejś dziwnej zażyłości, z jakiejś dziwnej sytuacji. Także tutaj coś się zburzy. Przychodzi do Ciebie taka sytuacja, że dojdzie do jakiejś kłótni, coś się zakończy, coś się zburzy, ale to jest dla Ciebie potrzebne, bo dzięki temu Ty wzrośniesz, odrodzisz się, zaczniesz na to patrzeć inaczej, poczujesz taką dojrzałość w sobie i będziesz na nowo coś budować. Tak tutaj jest pokazane. Stan zapalny w organizmie mi się pokazał, taki duży, dość mocny stan zapalny, wędrujący stan zapalny po całym ciele. Karty też mówią, żebyś, drogi Skorpionie, zadbał o swoje serce. Tak, żebyś przebadał sobie serce, zadbał o to serce. Ja też tutaj widzę, że troszeczkę problem z hormonami może być i z wodą w organizmie, ten układ, te wodno-elektrolitowe sprawy. Karty też mówią, żebyś zwrócił, drogi Skorpionie, uwagę na to, żeby czegoś nie zgubić, nie stracić. Do niektórych z Was może przyjść propozycja zmiany w pracy. Nowa praca, nowy początek, tak tutaj mi się pokazało, ale też duże wydatki na dziecko albo zwierzątko. Ale ładna tutaj jest energia obfitości, ładne pieniądze, obfitość, piękne finanse, także tu bardzo ładnie. Te osoby, które będą w związku, w relacji, karty pokazują, możecie być przebodźcowani w tym związku, w relacji i gdzieś w tym trzecim kwartale roku dwa tysiące dwudziestego szóstego możecie szukać takiej przestrzeni tylko dla siebie. Niektórzy z Was mogą myśleć o tym, żeby tą relację zakończyć, bo dojdzie do jakiejś kłótni, kłótni, która będzie czymś bardzo trudnym i bolesnym i możecie stwierdzić, może to jest ten moment, żeby zostać singlem. Tak, mhm, tak się tutaj pokazało. Natomiast osoby mm, wolne, single, Wy możecie wejść w jakąś relację właśnie pod koniec roku, ale tutaj karty pokazują, że to będzie taka relacja na zasadzie u kogoś z Was tylko, to nie u każdego. Pojawia się ta osoba, jest przez jakiś czas, potem znika, znów żyjecie na zasadzie, jesteście singlami, żyjecie w samotności, potem znów się pojawia i znika. Coś na tej zasadzie. No dobra. Co jeszcze chce być przekazane dla Was na ten rok dwa tysiące dwudziesty szósty? Ogromne wsparcie macie od Wszechświata, od opiekunów. To jest rok, w którym trzeba będzie podejmować decyzje w miarę szybko, nie odkładać niczego na później, ale kierować się swoim doświadczeniem życiowym, swoim rozumem. Karty pokazały w ten sposób, stawiać wyraźną granicę, jeżeli ktoś będzie ją przekraczał, pracować ze swoimi lękami, bo one się tu mocno pokazały.
I coś będzie się w energii pracy i zarabiania zmieniać bardzo mocno u Was. Bądźcie sobą, nie odkładajcie niczego na później, cieszcie się z życia, ale weryfikujcie swoje otoczenie, bo nie wszyscy, co Wam piękne słowa mówią, są dla Was dobrzy. To będzie rok, w którym Wy będziecie, drogie skorpiony, coś w swoim życiu bardzo mocno zmieniać. Tu jest pokazana, przepraszam, ale karta wypadła. To jest pokazana mocna zmiana schematu działania. Dobrze. I co jeszcze chce być przekazane dla Skorpiona? Opieka i wsparcie od sił wyższych. Może jesteś osobą, która interesuje się energią, pracą z energią Reiki, bioenergoterapia i tak dalej. To działaj w tym temacie, rozwijaj się, kształć, bo będziesz mógł, mogła pomagać ludziom. Czeka Was bardzo duża transformacja, czeka Was jakaś uroczystość, celebracja, jakaś okrągła rocznica, na którą nie do końca będziesz chciał, chciała iść. Karty też mówią, że masz popracować nad tą miłością do siebie, bo jej może brakować i masz nauczyć się odpuszczać, nie trzymać czegoś na siłę bądź kogoś, z kim nie wychodzi. Troszeczkę tutaj jest pracy pokazanej przy Tobie nad emocjami, ale Ty sobie z tym poradzisz. Dobrze, i co w kwestii emocjonalno-uczuciowej, związkach, relacji? Zobaczymy, co tutaj w ogóle chce być pokazane. Jakaś karmiczna relacja jest pokazana. I co z tą karmiczną relacją? Karmiczna relacja może się zakończyć. Niektórzy z Was mogą chcieć zakończyć jakiś związek, który będzie trudny i wymagający. Będziecie uzdrawiać swoje serce po, po kimś, tak tutaj jest pokazane. Czasami trudne emocje się pokazują, ale są też pokazane osoby, które będą kokietowane, które będą sobie z kimś flirtować, które będą planować przyszłość. Także bardzo taki, powiedziałabym, ten rok dwa tysiące dwudziesty szósty jest pokazany dla osób wolnych, dla singli, jako taki czas nieprzewidywalny, bo wszystko może się wydarzyć. Moi drodzy, to tyle ode mnie. Pamiętajcie, że czytanie jest ogólne, czyli nie dla każdego z Was będzie. Jeżeli chcesz czytanie prywatne, napisz do mnie mail, który znajduje się w opisie pod filmem. Ja Ci tam wszystko wyjaśnię, wytłumaczę, ponieważ taki prywatny odczyt na rok dwa tysiące dwudziesty szósty wygląda zupełnie inaczej niż ten tutaj na kanale. Uściski ślę, pozdrawiam.